Fortyfikacje. Musimy to szybko zrobić, bo nie wiem, jakby nas jakieś moby zaatakowały, to nie mamy czym się bronić. No, mamy czym się bronić, mamy kozacki miecz, kozacką zbroję. Zbroja jest chyba praktycznie niezniszczalna, bo się sama naprawia. Dobra, to gdzieś tak to będzie. I tu sobie damy taki podest, żeby można było na tym właśnie wchodzić. Jeśli i pod tym filmikiem gdzieś tak wystarczy mi, nie wiem, 10 łapek w górę. Nie, 5, tak jak w tamtym. Dobrze, 5 i teraz idziemy do następnej fortyfikacji. O, no nie, te są już zrobione, ale trzeba im taki podeścik zrobić. O, w razie czego będziemy też tak mogli włazić do krówek. Nie? Dobra, teraz musimy szybko mościk tam zrobić na drugą stronę, żeby mościk też był. Bo tu w ogóle znowu coś powybuchało. Więc tutaj trzeba opanować to. Opanować to trzeba. Na pewno. To opanujemy i będzie, myślę, że git. Jeszcze taki mostek zrobimy. Oj, tu trzeba rozwalić. Już się noc w ogóle robi. Niestety, ale chyba będziemy musieli walczyć z mobami. A my tego na pewno nie chcemy, bo my się musimy zająć fortyfikacjami i tym mostem, który jest już praktycznie cały zrobiony. Dobra, mamy już kolejną część. Teraz tylko tą. U. Oj, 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 co ja zrobiłem, co ja zrobiłem? Mamma mia. Jak to mówi ten Mario. Uuu, ja nie mogę, jak się przestraszyłem. Fantomy tu już latają. Ja nie mogę. Już się muszę zbroić? Serio? Dobra, przynajmniej mam tarczę. O, znowu! Zadam chyba sobie chyba dam na zbrojkę płonięcie. Albo podpalanie. Znowu mnie ciągnę atak. Chodź tu, wrono jedna mała. Chodź, o, teraz już nie żyjesz, patrz, patrz, patrz.
Nie. O, rozwaliła się w powietrzu, super. A mogłam ją z łuku zastrzelić w ogóle. Wchodzimy na fortyfikację, jak tam sprawa wygląda. Dobra, tu na razie nikogo nie ma. W ogóle, ile my już nagrywamy? Dobra, 3 minuty. Dobra, fortyfikacja trochę się tam porobiło, tylko z tej strony jesteśmy w ogóle ufortyfikowani. Jeszcze, dobra, zajmujemy się najpierw tym mostem. Bo most to lepiej, żeby był. Żebyśmy mogli przychodzić, nie? Dobra, to pierwsze, co musimy zrobić, to dużo patyczków. Na przykład tyle. I teraz musimy właśnie... Dobra, inaczej to zrobimy. Zrobimy to o tu, stąd. Gdzie są patyki? Tu będą 100% patyczki. Tak. Tyle mamy patyczków. Teraz idziemy właśnie tu. Nie tu. Tu nie, tu to było. Tak. Dobra, resztę sobie chyba z tego zrobimy, bo to tak miga szybko jakby. I w ogóle a gdzieś tyle sobie zrobimy. Wszędzie musi być po 6. I dobra, mamy 18 tych płoteczków, żeby nam tu creeper nie wybuchł jak w poprzednich odcinkach, bo nam rozwalił całkiem sporo. Dobra, tu już mamy nasz mościk. Oj, nie starczy nam tego. Chyba nawet na o to nam nie starczy. Nie, na to nam starczy, bo teraz tutaj trzeba zrobić. Ale to nam oczywiście trochę zabrakło. I tutaj trzeba to usunąć, żeby tutaj się nie dało wskakiwać. Choć w sumie ja tu chyba będę mógł skoczyć, nie? Nie, chyba ja też nie będę mógł skoczyć. Z tamtej strony też trzeba to zrobić. Bo to będą furteczki i przez furteczki trzeba będzie przechodzić. Żeby było tu takie utrudnienie dla mobów. Dobra, ja w tym filmiku już się z wami żegnam. Oczywiście nie zapomnijcie o 5 łapkach w górę. A ja już się z wami żegnam. Oczywiście, jeśli spodobał wam się mój kanał, to kliknijcie subskrypcję, bo zbieram na 20 subskrypcji. Pa!